Cześć kochani, e, witam Was serdecznie. Dzisiaj przygotuję jedno z moich ulubionych dań. E, co zrobię? Przygotuję sos pomidorowy z ciecierzycą. Sos ten nadaje się świetnie do warzyw, e, różnego rodzaju mięs. Jest też bardzo, bardzo dobry ze spaghetti, tak? Z makaronem właśnie. Słuchajcie, będziemy potrzebowali albo passatę pomidorową, bądź pomidory z puszki. Możecie również użyć świeżych pomidorków malinowych. Teraz jest sezon na nie, więc na pewno się sprawdzą. Ciecierzycę. Ciecierzycę proponuję ugotować samemu, tak? Czyli moczymy dzień wcześniej w nocy, na noc moczymy ciecierzycę w wodzie. Rano ją odsączamy i gotujemy. To jest około trzydzieści do czterdziestu minut gotowanie ciecierzycy. Sos mój wzbogacimy oliwkami, czarnymi oliwkami, uwielbiam, one nadają takiego specyficz-, specyficznej słoności. A podstawą sosu, bo to będzie taki typowy włoski sos, będzie oczywiście cebula i czosnek. Ja będę używała, słuchajcie, Thermomixa, oczywiście, bo lubię ułatwiać sobie życie. E, aczkolwiek będę w tym samym momencie mówiła Wam, co Wy mielibyście zrobić, gdybyście po prostu tradycyjnie nożem tutaj się posługiwali i e, wszystko ciachali, kroili, tak? Ja wrzucam moją cebulkę pokrojoną na mniejsze kawałki do Thermomixa. Wy w tym momencie musielibyście ją posiekać na małe kawałeczki lub w piórka. Ustawiam sobie cztery sekundy, obroty siedem. Tu już słychać, już nie chodzi, więc nie tnie, można wyciągnąć. Dobra. Mam tutaj drobno posiekaną cebulkę i czosnek. Zgarnę to sobie wszystko moją kopystką na dno. Doleję oliwy z oliwek. Tutaj też nie popłyńcie. Ja tej oliwy daję tak plus minus czterdzieści gram zawsze, tak? Ok, mamy czterdzieści, o pięć mi się nawet nalało. Przykrywamy i ustawiamy trzy minuty. sto dwadzieścia stopni, to jest takie właśnie szklenie, podsmażanie. Obroty jeden, a nawet można dać tylko na mieszanie.
Jeżeli nie posiadacie w Thermomixa, to w tym momencie po prostu na rozgrzany tłuszcz na patelnię wrzucacie naszą, nasz czosnek i yy, cebulkę, tak, drobno pokrojone. I szklimy, żeby fajnie nabrała rumianego kolorku. Co ja zrobię w tym czasie, to ja myślę, że ja pokroję troszeczkę mm, oliwek, żebyśmy mieli na później. Ten sos pomidorowy to jest taki klasyk, że tak powiem, tak? Na razie garść. Oliwki też kroję w takie fajne oczka, kółeczka. Niedawno temu próbowaliśmy z mężem diety wegańskiej właśnie. Chcieliśmy po prostu sprawdzić, jak się będziemy czuć, jak to wpłynie na nasze samopoczucie, na takie funkcjonowanie na co dzień, na treningi, bo pewnie jak się orientuje wielu z Was, żyjemy bardzo aktywnie. I powiem Wam, że byliśmy miło zaskoczeni. Co było takim fajnym elementem naprawdę, to było brak takiego uczucia ciężkości po posiłkach, tak? Bo nie oszukujmy się, że mięsko jednak potrzebuje troszeczkę więcej czasu na, do strawienia, aniżeli powiedzmy warzywa i owoce, tak? To taki fajny aspekt był. Ciężko było na początku wymyślać różnego rodzaju właśnie przepisy, ale z czasem to już, że tak powiem, weszło w krew, więc było łatwiej. Ale to tak wiadomo, ze wszystkim, prawda? Wszystkiego się uczymy, nie jest tak, że się rodzimy i wiemy, jak coś robić. Ja uważam, że w kuchni po prostu trzeba eksperymentować, tak? Szukać naszych smaków, tak? My się smaków uczymy, uczymy całe życie. Więc tu Was zachęcam, nie bójcie się, naprawdę próbujcie. Tu mam jeszcze czterdzieści trzy sekundy. Ja już czuję ten aromat y, unoszącego się czosnku i cebulki. Słuchajcie, y, jeżeli chodzi o pomidory w puszce, y, to sięgaj i pasatę, sięgajcie po dobrej jakości pomidorki, tak? Mm, najlepiej, gdyby były one oczywiście bez dodatku cukrów, y, bo nie wiem, czy się orientujecie, ale wszystkie puszkowe właśnie warzywa i owoce niestety zawierają dodatkowo cukier, jakieś tam utrwalacze, konserwanty, więc y, kupując sugerujcie się przede wszystkim jakością tych puszek, tak? Sprawdźcie sobie y, skład, zobaczcie, co w nich jest y, i sięgajcie po możliwie najczystsze, tak? Im mniej składników generalnie, tym lepiej. Tu już mam chłodzenie, mam gotowe, podsmażone, zeszklone.
O, delikatnie paruje, pewnie nie zobaczycie, delikatny, złocisty kolor. Moje naczynie tu wraca, a ja dodaję pomidorki, słuchajcie. Dodaję moje pomidorki. I co ja teraz będę robiła? Ja będę całość smażyła, tak? Ja nie chcę nawet tyle gotować, co podsmażyć te pomidorki, żeby całość nabrała super y, brązowego, takiego mocno czerwonego koloru. Więc ja sobie to ustawię na powiedzmy dwadzieścia minut. dwadzieścia minut, sto dwadzieścia stopni i obroty, mieszanie tylko. Słuchajcie, co jest bardzo ważne i co ja teraz zrobię, to ja zamiast przykrywki do mojego naczynia, do z Thermomixu dam koszyczek. O, taki koszyczek, który znajduje się właśnie w zestawie od Thermomixa. E, dlaczego? Słuchajcie, bo ja chcę, żeby ten sos również się zredukował, tak? Ja chcę, żeby on wyszedł fajny, gęsty, żeby nie zrobiła się z niego woda czy paćka. A wiadomo, jeżeli wyciągnę po prostu pokrywkę od mojego Thermomixa, to w momencie, kiedy temperatura osiągnie sto stopni i więcej, będzie mi się wszędzie rozpryskiwać, tak? Więc dlatego wkładam koszyczek, żeby zapobiec rozpryskiwaniu. Słuchajcie, po tych dwudziestu minutach będę dodawała cieciorkę. Co możecie zrobić, żeby mm, dodatkowo fajnie zagęścić sos w momencie, kiedy jeszcze wydawało Wam się, że jest dobre, okazało się, że nie? Możecie wziąć troszeczkę tej ciecierzycy, powiedzmy o dwie garście. Ja często to wykorzystuję właśnie i rozgnieść ją sobie widelcem. Ona wtedy nam fajnie nada takiego posmaku, takiej tekstury. Słuchajcie, gotowana ciecierzyca. Jak gotujecie ciecierzycę, to na przykład warto dodać pół łyżeczki sody oczyszczonej. To ona ma wtedy taką super kremową konsystencję. Ona jest na, na zewnątrz twardawa, chrupiąca, ale w środku jest bardzo przyjemna właśnie i taka rozpływająca się w ustach. Więc tutaj mam już moją rozgniecioną cieciorkę, którą później będę dodawała.
O, widać dobrze. I cieciorkę w całości. Co miałam jeszcze mówić? Słuchajcie, mm, przyprawy. Ja będę używała oregano i bazylii, bo dla mnie to są takie mm, włoskie smaki, tak? Włoskie przyprawy. One nadadzą wszystkiemu taki niepowtarzalny aromat. Z czym będziemy to jeść? Ja myślę, że ja dzisiaj ugotuję nam do tego makaron bezglutenowy, najprawdopodobniej ryżowy, bo mam jeszcze w domku. I właśnie z tym makaronem ugotowanym podam sobie ten nasz sosik. Na pewno będzie wszystkim smakowało, bo moje chłopaki po prostu uwielbiają spaghetti, uwielbiają pomidory. Nic, kochani, ja myślę, że ja po prostu się z Wami teraz rozłączę i ponownie spotkamy się za szesnaście minut. Cześć, słuchajcie, witam Was z powrotem po upływie moich osiemnastu minut. Sos ma fajną, gęstą konsystencję, zaraz Wam zresztą pokażę. Nabrał też fajnego kolorku. O, paruje, więc znowu nie jesteście w stanie tego dokładnie zobaczyć. Co ja teraz zrobię, to dodam naszą rozgniecioną ciecierzycę oraz ciecierzycę w całości. Tak. I podejrzewam, że oliwki nasze już też możemy dodać w tym momencie. Ja bardzo lubię oregano i bazylię, więc jest to też odpowiedni moment, żeby dać przyprawy. Ja tutaj sobie o dosypię. Bazylia, oregano. Ja tam daję od serca, bo tak jak powiedziałam, uwielbiam te przyprawy. Sól. Dodając soli, zwróćcie uwagę na to, że już macie tam oliwki, które są przecież słone. I czarny pieprz. Dobra, kochani, ja teraz to dam na obroty wsteczne w moim Thermomixie. Jeszcze na dziesięć minut, żeby nam fajnie cieciorka nabrała smaku takiego pomidorowego i zostawię dalej sto dwadzieścia stopni. Obroty wsteczne, dlatego że ja nie chcę, żeby ta ciecierzyca w całości nam się posiekała.
Dlatego ja ustawiam obroty wsteczne i na mieszanie. Słuchajcie, ja Wam nie powiedziałam, ale w momencie, kiedy już macie, jeżeli robicie to na patelni, tak, czy w garnku, w momencie, kiedy już macie podsmażoną cebulkę i czosnek, wylewacie po prostu te swoje pomidory do tego naczynia i podsmażacie. Tak samo przykryjcie sobie, żeby Wam się wszędzie nie rozpryskiwało. I po dwudziestu minutach, tak, kiedy już sądzicie, że konsystencja sosiku i jego kolor jest odpowiednia, dodajecie po prostu, tak jak ja teraz zrobiłam, ciecierzycę i oliwki, przyprawy i czekamy na efekt końcowy. Myślę, że warto będzie jeszcze troszeczkę u, uzbroić się w cierpliwość. Zaraz zobaczymy efekty. Hej, słuchajcie, mój sosik tutaj jest gotowy, więc ja Wam pokazuję efekty. Słuchajcie, gęsty, fajna konsystencja, ma taką konsystencję właśnie sosu do spaghetti, tak? W momencie, kiedy dodajemy s-, mm, mięsko mielone, tak? Zobaczcie, jeszcze tak Wam podam. Pachnie mega dobrze, mega aromatycznie, więc ym, to będzie nasz dzisiejszy posiłek. Nic, zachęcam Was do wypróbowania przepisu. Jeżeli szukacie ostrych wrażeń, to możecie sobie dosypać chili albo pieprzu kajeńskiego. Ja uciekam, muszę jeszcze gotować makaron, a Wy trzymajcie się cieplutko. Na razie!